Jeżeli chcesz ustawić animowaną tapetę w POCO M osiem lub M osiem Pro, to najlepszym sposobem na to będzie zainstalowanie dodatkowej aplikacji, która pozwoli Ci na wybranie oraz zastosowanie animowanej tapety czy też wideotapety. I aby znaleźć taką aplikację, wystarczy, że przejdziemy oczywiście do wyszukiwania i możemy wpisać na przykład animowana tapeta albo animowane tapety i znajdziemy mnóstwo różnych aplikacji, które oczywiście w, które powinny pozwolić Ci wybrać jakąś animowaną tapetę. Natomiast ja w moim wypadku akurat zaprezentuję tę oto aplikację, czyli Zedge. Posiada ona mnóstwo animowanych tapet i możemy sobie z łatwością zastosować praktycznie dowolną. Także w tym filmiku pokażę, jak skonfigurować tę aplikację oraz jak zastosować animowaną tapetę. Natomiast zachęcam także do skorzystania z innych aplikacji, które znajdziemy w sklepie Play. Być może znajdziecie akurat jakąś inną aplikację, która będzie posiadała na przykład jakieś ciekawsze animowane tapety. Także otwieramy aplikację, musimy na dole nacisnąć Accept and Continue i następnie jeszcze raz wybieramy Accept. Tutaj mamy opcję związaną z powiadomieniami, natomiast nie musimy ich aktywować, więc naciskamy na Not Now. Mamy ofertę, yy, która pozwoli nam na skorzystanie z premium, natomiast możemy oczywiście to wyłączyć, naciskając na krzyżyk w prawym górnym rogu. Następnie przechodzimy do Video Wallpapers, czyli wideo tapety. Mamy tutaj różne dodatkowe kategorie, które mogą nam pozwolić znaleźć dokładnie taką tapetę, jaką chcielibyśmy ustawić. Ja akurat wybiorę sobie, powiedzmy tutaj zakładkę najnowsze, no i możemy spróbować znaleźć jakąś fajną tapetę, którą chcielibyśmy sobie ustawić na naszym telefonie. I załóżmy, że chcę wypróbować taką. Jak widać, mamy tutaj jakąś poruszającą się tapetę i aby ją ustawić, wystarczy, że naciśniemy na ten fioletowy przycisk na dole ekranu. I mamy teraz dwie możliwości. Możemy uzyskać tapetę za darmo, oglądając reklamę, bądź możemy skorzystać z kredytów. Ja to nazywam po prostu kredytami, tak jak jest tutaj napisane. I każda tapeta bodajże kosztuje dziesięć takich kredytów i mamy też dziesięć na start, więc możemy powiedzieć, że pierwsza tapeta jest całkowicie za darmo. Ja w moim wypadku akurat sobie obejrzę reklamę. Zazwyczaj trwają one powiedzmy około trzydziestu sekund i powinniśmy wtedy móc ustawić sobie tapetę. Dobrze, także kiedy już obejrzymy reklamę, możemy nacisnąć na Set Video Wallpaper, czyli ustaw wideo tapetę. Następnie na dole wybieramy ustaw tapetę i mamy do wyboru ustawienie tapety na ekranie głównym, bądź też również na ekranie blokady. I kiedy już ustawimy sobie tapetę, możemy wrócić do ekranu głównego i powinniśmy cieszyć się naszą nową animowaną tapetą. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.